Moi drodzy, w przeddzień Wigilii Zesłania Ducha Świętego i na dwa dni przed tą uroczystością Zesłania Ducha Świętego słyszymy dobrze nam znaną, dla mnie taką pełną jakąś radości, ciepła Ewangelię, perykopę ewangelijną, w której Piotr zostaje ustanowiony pasterzem Kościoła. Jeszcze nie ma tej wspólnoty, jeszcze nie ma Kościoła, ale jest już jej pasterz. A kiedy Duch Święty zstąpi na uczniów, wtedy też zaistnieje i Kościół, któremu Piotr będzie przewodniczył jako pierwszy papież, jako następca Jezusa Chrystusa. Piotr i Paweł, te dwa filary naszego Kościoła, naszej wiary. Słyszymy właśnie dzisiaj o świętym Pawle. On spędził w pierwszym czytaniu w Dziejach Apostolskich. On spędził w więzieniu długie dwa lata. Dlaczego? Bo prokurator Feliks spodziewał się, że dostanie od niego pieniądze po prostu. Dlatego nie chciał wydać ostatecznego wyroku, który musiał być uniewinniający. I sytuacja Pawła zmienia się, ulega zmianie, kiedy nastał prokurator Festus, o którym słyszymy właśnie w tym czytaniu. On usłyszał od Żydów w Jerozolimie o Pawle, a oni swego czasu przysięgli, że go zabiją. Festus postanawia więc rozwiązać tę sprawę. Chce Pawła odesłać do Jerozolimy. To jest dla Pawła duże zagrożenie, wobec czego jako obywatelowi rzymskiemu nie pozostaje mu nic innego, jak skorzystać z tej łaski odwołania się do Cezara. I w taki sposób świętego Pawła czeka podróż do Rzymu. W tej wielkiej podróży misyjnej trafi i w to miejsce, do tego ówczesnego, można powiedzieć, centrum, pępka świata. Moi drodzy, cała ta historia pełna małostkowości, niesprawiedliwości, chciwości rzymskich urzędników, a z drugiej strony fanatyzmu, zacietrzewienia izraelskich elit żydowskich, Paweł ostatecznie <clears throat> nie zginie ani nie zostanie uwolniony, za to właśnie zostanie odprawiony do cesarstwa, do ceza- cesarza. Po co? Aby się spełniło znowuż słowo Pana, żebyś i w Rzymie mógł świadczyć o mnie. Tak właśnie Bóg pisze prosto po krzywych liniach ludzkiej historii. Poniekąd o pogmatwanej historii ludzkich zapewnieniach, <coughs> ludzkiej niestałości i Bożych planach, Bożej wierności słyszymy także w tej dzisiejszej Ewangelii. Jezus zwraca się do Piotra, pytając go trzykrotnie, czy mnie miłujesz? To fragment, który bardzo często jest komentowany, wyjaśniany, nie będę go już tutaj tłumaczył, ale ta trzykrotna rozmowa jest symbolem przebaczenia i powtórnego przyjęcia Pawła do grona apostołów, do grona tych najbliższych Jezusa po jego zaparciu się w Jerozolimie przed ukrzyżowaniem. I Piotr wyraża swoją miłość do Pana i zostaje powołany, przyjęty do wspólnoty uczniów Chrystusa. Podobnie jak Piotr, każdy z nas ma swoje momenty słabości, swoje upadki. Ale ważne jest, drodzy, abyśmy zawsze mieli odwagę przyznać się do swoich grzechów i szczerze nawrócić się do Pana. Jezus zawsze gotowy jest nas przyjąć z otwartymi ramionami, byśmy mogli odbudować naszą więź z Nim i wzrastać w miłości do Niego. Jezus wzywa nas do naśladowania Piotra. Ta Ewangelia nas do tego zachęca, przypomina o tym, do wyznawania naszej miłości do Boga poprzez nasze słowa i czyny. Każdego dnia powinniśmy starać się żyć zgodnie z Jego nauką, kochać Go ponad wszystko i miłować naszych bliźnich tak samo, jak On nas miłuje. A w tym pomaga nam Duch Święty, który nas uzdalnia do takiego zachowania, takiej postawy, do wyrabiania w sobie takich cnót, tych teologicznych, boskich i tych ludzkich. Niech więc, drodzy, ta dzisiejsza liturgia słowa, niech to oczekiwanie na zesłanie Ducha Świętego, a przede wszystkim Eucharystia, w której uczestniczymy, zresztą Tak jak co dzień wielu z nas. Niech to będzie dla nas takim drogowskazem i takim umocnieniem, byśmy zawsze trwali w miłości do Boga i bliźniego i byśmy słuchali głosu Bożego, który prowadzi nas drogą zbawienia. Niech Bóg pobłogosławi nasze serca i umocni nas w wierze. Amen. Bogu, który swój tron utwierdził na niebiosach i kieruje nami przez swoich pasterzy, przedstawmy swoje błagania. Módlmy się za następcę świętego Piotra, naszego papieża Franciszka,